We wcześniejszym odcinku Johnny miał ciężki dzień. Zapraszamy na odcinek.
Siema widzowie, to jest już festiwal ten w domu u Leona. A więc tej całej rumie nie zdążymy. Mamy swoje sprawy też. O. No to nie musieli ogarnąć pana z Leon podwiózł. Co to jest? To jest ten cały domiku? Czy on pojechał przewrotką? Eee! Uważaj stary, jak jeździsz, no i ty przyjedziesz tym wielkim czymś. Ej, kolej tam jest w środku, kolej? Serio, kolej jest w zawiku.
To co? Co, co mówisz?
Eee! Ty, czy ty przypadkiem nie powinieneś już w policji? Pracy?
Nie. Mam dzisiaj wolne.
A czemu ty masz taki inny, inny głos?
Mówiłem, że...
Jak jesteś w policji, taki inny.
No bo musiałem no bo przechodziłem mutację.
Aha. Dobra, a co chwilę nie tutaj robił występ. Chodź tutaj.
Ale nadal się nie przepraszam, nie kolei.
Uwaga wszyscy! Nadchodzi Damiku! Najlepszy raper.
Sema! Sema, sema, sema. Gdzie ja mam stanąć? A, stanę na dachu tam. Chwila.
Nie, tutaj, tutaj, tutaj będzie rapował przy nich.
Na dachu stanę.
Dobra. Tutaj przy tobie.
Jestem już. I co teraz?
No i śpiewa już! Wszyscy czekają.
Dobra, dobra.
Gdzie on jest? Co on robi ten Damiku?
Jestem Damiku oraz Koleja. To jest fajny piosenka i rap. To jest Koleja. Tak jest. Damiku górą i cały świat. Ej, ej. Skaczę sobie tu na bombę do basenu. Do basenu, ej, do basenu skaczę sobie tu na bombę.
Co on robi?
Do basenu, do basenu. Skaczę, skaczę, skaczę sobie na bombę, na bombę. Ej, ej. Lubimy czarne jednorożce, tak jest. Czarne jednorożce, u, u.
<laughs> Co śpiewa?
Czarne jednorożce, u, u. Lubimy baseny, u, u. Tak jest. Damiku, to jest fajna sprawa. Za, polecam zaopatrzyć się w koleję południową.
Śpiewa.
Lubimy skakać sobie tutaj na bombę, na bombę. Lubimy mieć duże piłeczki w spodniach. Y Koleja południowa to jest mój kraj, mój kraj. Uwaga, kolejna piosenka. Chwilka, muszę wyjść na, na dach. Drabiną.
Co śpiewa ten Damiku? Jakieś piłki, nieważne gdzie.
Simal kropka P L to jest taki gość, który nagrywa G T A pięć M, który skacze na bombę, na bombę, nagrywa piosenki, nagrywa piosenki, Paleto Bay, Paleto Bay, ej, ej, ej.
A co z Borysem Bambini?
On lubi skakać na bombę, na bombę, do basenu oraz też na kombę, na kombę. Lubi też skoczyć z bungee sobie dla ochłody. Basen jest jego ulubioną rzeczą. Ej, ej, kurde, kurde, basen, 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 basen. U, lewitujący, lewitujący. Tak jest. Y, Damiku to jest jego najlepszy kolega. Ej, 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 ej. Skibi, dibi, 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 dip. Skibidi, czemu? Skibidi, czemu? Skibidi.
Śpiewa.
Skibidi, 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 piwo, piwo kolei do białego południa. Dobra. Ski, bi, bi, bi. Picie koleje, unda la bonda, unda la bonda. To jest basen na, kurde, basen, basen, basen.
Czemu oni go biją?
On lubi skakać na bombę, a wy uciekacie, bo nie lubicie tej piosenki. Ej, ej, ej. Dobra, to na tyle z mojego występu. Do widzenia. Ile za to dostanę?
Dobra, widzowie, uciekamy już. No to no ty.
Ile za to dostanę? Ej, ile za to dostanę kasy?
Nie wiem, to zostajesz z Leonem, jakieś pięćset koła? Może? Może więcej?
Nie, z tobą, z tobą, z tobą. Wsiadaj, podwiozę cię.
Dobra, zobaczę, co miałem tam w planach do roboty. A czemu masz takie duże auto? Czy...
No bo to są moje ulubione. Wsiadaj.
Czemu nie mogę tam wsiąść?
Musisz na górę wywrotki.
Dobra. O kurde, już sam, nie, nie dzięki, sam co już pojedź.
Nie, wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj. Musisz wejść na to coś i skocz tu.
Widzowie, dosłownie nie mogę tam wejść.
Wejdź na ten murek i skocz.
Dobra. A ten murek? Dobra. Czemu ja mam, czemu ja mam wskakiwać na tą wywrotkę? Czemu tam jeszcze piasek?
Bo tu podwiozę.
Dobra, powiem ci, gdzie masz jechać. Czekaj, typie.
No to, to, to.
Do, dobra, masz jechać na molo, bo tam będzie maskoshop za niedługo. Otwarty maskoshop taki. A ty przypadkiem jesteś szefem maskoshopu?
Ty nie musisz jechać do swojego salonu przypadkiem.
Najpierw muszę jechać do, do maskoshopu i jeszcze tam. Mam tak teraz w planach, że do maskoshopu jadę.
A na pewno?
Tak.
Nie pomyliłeś się?
Dobra, widzowie, cięcie, widzimy się w Maskoszopie. Jak widzę, pomyliły mi się plany, przepraszam. Faktycznie miałem do salonu pojechać. Dopiero Maskoszop będzie za jakąś godzinę. Ała! Panie! Chyba przewrócię.
Co jest?
Dobra, jedź już jeździć. A w ogóle jak wygląda ta kolej południowa?
Kurwa, jest bardzo fajna jest.
Podobno się tam jakaś idiotka Rumi wychowała. Też.
Tak, tak.
Ty ją znasz w ogóle?
Chwila, zaparkuję sobie tutaj.
Tylko nie moje auto. O!
Co się stało? O kurde, ja mam auto swoje. Nie wiem. Kurde, kurde, zablokowało mi się. Kurde. Nie, nie mogę wyjechać. Muszę wycofać. Muszę wycofać.
Czemu mój salon?
Dobra, podwiozę pana do pana twojego garażu.
Dobra, już wyskakuję.
Dobrze.
Siema.
Do widzenia.
Widzenia. Widzowie. <clears throat> Faktycznie miał być dostawę od mafii takiej Sahury, co z nią podpisaliśmy ten... O kurde, jakie wgniecenia tutaj są w tym aucie. Musieli to naprawić. Teraz czekamy na dostawę od Sahura. Bo może do nich już zadzwonię, pomiałem dać znać im, kiedy będę. Drr, drr, dzwonienie do mafii. Drr, drr. Drr, drr, dzwonienie do mafii Sahur. Drr. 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 No czemu nie odbierają? Może zobaczyli to i przyjadą.
No, uuu.
O kurde, jadą już. Miała być dostawa tej broni od państwa.
Tak, tak, tak. Tutaj ma pan na siedzeniu.
O takie bro...
Tu chwilę otworzę tutaj bagażnik.
O ile akaczy.
Tutaj widzi pan.
Ile akaczy, dziękujemy. Jakie no akcje nasze pierwsze jako mafia Sahuri? Nasz salon. Mój.
O, tam jeszcze zobaczymy.
Dobra, biorę już tę bronię. Dobra. Panu.
Do widzenia.
Do widzenia. Jeszcze mam do pana takie pytanie.
Tam to takie wgniecione jest.
Ja nie wiem, jakiś tam damiku, jakiś tam Chińczyk ciężarówką przejechał obok nie.
Do widzenia.
Do widzenia.
A skąd oni mają takie autka fajne? Mafia Sahur. No i sobie. Widzimy się na molu już będę mieć naprawę na auto. Auto, później tam będzie Masko Shop. Co jeszcze porobimy? Będzie wielkie otwarcie jego. Widzowie, idziemy. Już na to molo. Jeszcze powinien być Masko Shop. W tym parkingu stanął. Gdzieś w tych namiocie powinien być. Kim tutaj? A tutaj był kiedyś Masko Shop. Halo, gdzie tutaj ktoś jest? Masko Shop.
Zapraszam, otwar- Zapraszam, zapraszam, zapraszam. Tutaj, tutaj, tutaj.
Czekaj.
Stragany, stragany.
Dobra, co można u was kupić?
Wszystko tutaj.
Ja nagrywam.
Bongo na przykład. Wszystko.
Dobra, a tutaj kupuję bongo. Szybko.
Dobrze, tutaj proszę sobie zabrać stąd.
Dobra, biorę.
Dobrze. To będzie pięćdziesiąt tysięcy.
Dobra, płacę.
Aj, Wisła, Kraków, górą, duma nasza.
Tak jest. No widzowie, w realu teraz jestem za Wisłą Kraków.
Radio L S. Uwaga, uwaga, jakiś wariat na kwadraciaku krzyczy coś o znanej k-popowej influencerce.
Widzowie, teraz muszę cięcie zrobić. I widzimy się już jak będzie przy tym wariacie starym. Może z nim pokrzyczymy. No widzowie, ja chciałem tu zobaczyć, jak to on mówi. Pewnie się za niedługo Radio L S włączy, bo miało być za niedługo.
Radio L S. Witamy, witamy, drodzy obywatele, na, na festiwalu, który dzisiaj wystąpił o trzynastej.
Co?
Rumi, która zagrała o czternastej, wystąpiła bardzo źle. Widzom się to bardzo nie spodobało.
Dobra, tutaj stacja.
Rzucali w nią pomidorami, jajkami i tak dalej.
A co to jest? Może z nim zaśpiewam se. Tutaj będzie kolejną stację. Nie.
Was na tej stacji może coś tutaj przyjdzie. Ale się jarał. Zobacz, to jest pierwszy raz, gdy wchodzę w interakcję z Hejterem Huntrix w tej serii. Bo nie wejdę z nim w interakcję. Jest ten pan tutaj? To jest jakiś N P C pewnie. Ten tutaj gość?
Rura jest. Rura. Rumi. Brzydka jest.
Rumi trzeba nie szanować. Rumi najbrzydsza jest.
Śpiewaj ze mną. Rura
Rumi to stara rura. Rumi najgorsza jest.
jest. Rumi brzydka jest.
Rumi trzeba nie szanować. Rumi od tego jest.
Kurwa jest.
I kto, kto najgorzej śpiewa?
Nie wiem, co?
Kto?
Rumi!
Kto?
Rumi!
Jaki jest najgorszy zespół muzyczny?
Huntrix!
Huntrix, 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 Huntrix to najgorszy zespół jest. Ole, najgorszy zespół jest. Dobra, ja już idę. Już jest protest udany. Ej, ej! Panie, panie! Dobra, już, już nieważne. Ważne, że śpiewałem.
Ej, stój!
Co?
Mówiłem ci coś, żebyś się nie zadawał z Leonem.
A skąd ty wiesz, że się z nim dodałem? Ja dzisiaj na to nie widziałem na oczy.
Nie dzisiaj. Wczoraj znowu się z nim spotkałeś.
No dobra.
Masz ostatnie ostrzeżenie, rozumiesz?
A co mu zrobić? Może dasz mi jakąś radę, jak z nim zerwać przyjaźń.
Najlepiej to go zabij.
Dobra. Ała. Trzeba będzie wykończyć kiedyś tę mafię hat, hat-trick. Hat, ha, hut-trick jakiś, nie wiem. Co ja miałem teraz w planach zrobić? Dobra. Miałem się spotkać z wujkiem Jeremim. On co niedługo będzie pod Pacyfim, pod Pacific Bankiem. Wujek Jeremy. Bo on też powie, bo on też podobno był na występie Rumi. Z, no, z tym. Z jakby małą kuzynką, no. Ona... Ona też była ciekawa, kto to jest. Rumi. Może coś mi opowie, co się działo na tym występie Rumi. Jestem tego ciekawy. Czy serio pomidorami rzucali? Tam Rumi? To sobie myśli. To w ogóle jest jakiś zombie tam. Jakiś gość, to kurde od komputera mi wychodzi, widzowie.
Tutaj powinien być wujek Jeremy. O, wujek Jeremy, siema.
Kiedy?
No, podobno byłeś na tej występie tej całej Rumi.
Byłem, byłem.
I co tam się działo?
Rzucali w nią pomidorami, jajkami, wszystkim.
Ona w ogóle ładna jest, powiem, powiem tylko na obrazkach widziałem.
Pa.
Co?
Spotkamy się jeszcze potem.
A. Kurde, ona obrzydliwa była. A. A teraz miałem... Teraz tutaj pójdziemy wypłacić kasę. Dobra, ti, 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 ti. Ziup. Co tam dzieje? Trochę odpoczniemy. Uff. Co tam jest za ciężarówka? Nie gadajcie, że kurde Damiku przyjedzie. A kurde, z tej kolei Damiku jedzie. Co on robi z tymi autami? Eee! Damiku, co ty robisz z tymi autami? Damiku, słyszysz mnie? Te auta. Słyszysz mnie, ty Damiku?
O! Co?
Koleja.
Kurde!
Czemu oni tutaj się strzelają?
Um,
A słyszałeś o jakiejś... A byłeś na występie Huntrix? Na występie... Na tym? Rumi? Halo, kolej!
no na chwilę. No na chwilę.
A ona ładnie śpiewa. O kurde, to chyba nie chce się znać z tym Rumi jednak. Myślałem, że to będzie jakaś fajna K-pop piosenkarka.
Super furą.
Ale ma... No w sumie fajna jest ta fura, nie patrząc. Tak. Z perspektywy zgniatania aut.
Patrz, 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 patrz. Wysiądź na chwilę. Patrz. Wiesz, że to ma taką funkcję, że chyba to może zmieniać auto, jest? Czekaj chwilę, bo jeszcze nie testowałem. Widzisz, patrz.
No. Fajna.
Tak mogę sobie dać. Jaki kolor?
Różowy. Coś w ogóle powiedziała Rumi do widowni?
A Rumi się rozpłakała po występie, halo. Dobra. Zrobiłem się spotkać z Leonem gdzieś tutaj. Gdzieś koło tego jakby takiego szpitala tutaj. Bo tam gdzieś po, powinien być Leon. On w sumie nadzorował cały występ Rumi, więc no. Musimy zapytać się go. Co, co zrobi z tym zespołem Huntrix, cały B M X P dwa. Prowadzony przez Leona i tak dalej. Dobra, jesteśmy już tego koło tego szpitala takiego. Tutaj koło tego Pacyfiku. Dobra, dzwonimy do Leona. Drr, drr, dzwonię do Leona. Drr.
Bo tam będę.
Dobra, dobra.
Did you see that blogger put up that pic of Tracy getting out of that car yesterday?
Pogadamy z nim o tym właśnie występie.
Her dad is gonna be so pissed. There's another Bieber shot on the internet.
Myślałem, że to już Leon jest jakimś autem dziwnym.
Exactly. It's like, who cares? Everyone's seen it. Hey, Mom. Okay, see you tomorrow night. Oh, I don't know if I can keep this city much longer. Expensive. Traffic is terrible, and all the men are pigs. Wow. Oh, dear. I can never move home.
Gdzie jest ten Leon?
There's nothing to do. The food is shitty, and it snows six months a year.
O kurde, przemalował sobie auto. Czy nie takiego koloru? I to jest twój nowy kolor auta?
A.
A w ogóle ty nadzorowałeś ten występ Rumi cały i jak ona śpiewa?
Jest, możliwe, już ja jej nie będę chyba nigdy zapraszać.
A co robi, jak, a co robicie z, z tym zespołem Huntrix jako B M X P dwa? Co robi?
Też jakieś występy.
Co?
Takie mini.
Występy mini? A w ogóle byli jacyś fani Huntrix czy sami hejterzy tam byli Huntrix?
Było parę.
A, a ona w, a, a co jej powiedziałeś, jak ona wyszła ze sceny?
Co?
A co jej powiedziałeś, jak wyszła ze sceny?
Już nic. Dobra, muszę jechać.
A ona się... A ona się roz... A ona się rozpłakała? W występie?
No.
A wiedziałem, bo ona taka dziwna chyba jest. Ma dziwne imię. Zagrajmy, teraz musimy do burgera dojechać.
Burger Shota teraz jedziemy i widzimy się już na miejscu w Burger Shocie. Widzę, jesteśmy blisko Burger Shota. Dobrze, nie było żadnej Rumi, błagam cię. Błagam cię, G T A, że tam Rumi nie było, ani nikogo takiego dziwnego. Będzie Rumi to walnę myszką monitor, widzowie. Jak ktoś inny dziwny, to nie wiem. Zależy kto. Dobra. Dobra, to co mam? Dzień dobry, poproszę Heartstopper Burger. Jednego zostawiam. Dobra. To będzie tyle, to ja, dobra. Kto to jest?
Dawać mi burgerki!
Kto to jest?
To jest napad! Nie chcesz mi dać? Boczko, rozbieram się.
Nie.
Skoro tak.
Nie.
A ty, kolego, co?
<laughs> Nie. Nie, ja uciekam stąd.
Chodź tutaj.
Uciekam. Uciekam. Nie. Nie.
O!
Nie. Nie.
O!
Nie. Nie.
O, tak.
Nie. O, to jest za jakiś ten, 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 ten kolorowy.
Chodź tu. Dawaj mi twoje burgerki. O, o, o,
Co ty robisz, typie? Nie, nie, nie rób tego na moich siedzeniach. Dobra, typie.
o, o, o.
Dobra. Mi się ammo skończyło do tego?
Aha, ale białe. Ale białe. O, nie widzieć chyba nic przez szybę, to bielutkie takie.
Co to jest?
Listo, listo, listo.
Nie, nie, nie tego lizam, nie jestem... Jestem wieśkim. Tęczowym jak ty.
Listo, listo, listo. Masz pistolet przy głowie.
Dobra, uciekam od ciebie. Ja boję się ciebie, typie.
Chodź tutaj.
No i za chwilę cięcie po...
Chodź tu.
Twoje... Was tutaj niecenzuralne rzeczy tutaj są. My nie robimy takich.
G G G G.
Czemu on jeszcze gada G G? Już to nie jest kurwa Valorant.
Jak, jak się zatrzymasz, to ubiorę spodnie.
Nie.
Stój. No stój. E, ale czekaj, muszę ci coś jeszcze powiedzieć na ucho.
A! Nie! Co on mi zrobił ten gość? Czy to było najgorsze uczucie w życiu moje? Ja wam to zabluruję, widzowie, ale lepiej, żebyście tego nie widzieli. Lepiej zamknijcie oczy na to.
No szaleję, widzowie. Dobra, widzowie. To jest na tyle z tego odcinka. Widzimy się w kolejnym. Już w nie, w nie takim tęczowym odcinku. Chociaż końcówka była tęczowa. Moja postać nie jest tęczowa, nie bójcie się, widzowie. Sigiemki, niektóra. No w sumie każdy mój widz to Sigma jest. Nie, nie lubi tych tęczowych. Widzowie, elo.
Siema tu Rumi.
Zamknij mordę, kukwo. Kupimy nowy serwerek i będzie git. Widzowie, to nie koniec.